Ja muszę wziąć off road.
Jedynkę, potem dwójkę nagrywamy.
Tak, dobra. Nie, to naraz wszystko ten włączę. Czekaj, jak się nazywał? Sand King, tak?
Tak.
A, już to się zaczęło, dobra, to jedziemy.
A ty kurwa.
Nagrywam! Chodź.
Co za chuj.
<laughs> Ja nie mogę, jak ta gra w panoramie wygląda.
Ty też mnie czasami tam uchwyć w kadrze.
No to wyprzedź mnie. Ale wyjebałem.
Kurwa, ja chciałem... A pierdolę.
Co?
No bo źle jedziesz.
Jak to źle? Dobrze jadę.
No to patrz. Puść mnie.
A, w sensie, że ty chcesz być pierwszy.
Kurwa, puścił na drzewo, co za łajza. Ha, widzisz. Tak się jeździ.
No właśnie widać, jak tak się jeździ.
No. A no widzisz, na koła od razu, a nie to co ty. Jaka pizda. Jeszcze mnie zepchnęłeś do... No pierdolę, z kim ja gram.
Jesteś w wodzie?
Tak. Nie. Tonę.
To wyskocz. A, nie możesz. <laughs> Dawaj jeszcze raz.
Nie, ja idę na off road 2.
Offroad 2? To nie jest najlepszy. Offroad 2 jest ciulowy. No to dawaj. Czekam.
Na 3 czy na 2?
Jesteś na Offroad 2. Ja jestem na Offroad 2. Mówię, że jestem na Offroad 2. Mówię, że na Offroad 2. Offroad 3 jest najlepszy. W sumie po co my czekamy na to, i tak wiadomo, gdzie jechać. <laughs> No nie poleciałeś tam przez barierkę, nie?
A? To nie jest ten duży. Co <laughs> kurwa nie skręca. Ej, jedzie w prawo czy w lewo? W prawo.
W lewo. Jak jechać w prawo, to jedziemy w prawo.
Ej.
Może w końcu przejedziemy. A chodź teraz do góry pojedziemy, bo ja nie wiem, co jest na górę, jak się jedzie.
Co?
Tu...
Kurwa znowu. A nie było specjalnie.
Coś to.
Nic, skróciłem. <laughs> A gdzie ten zakręt na górę niby był?
Zaraz będzie, poczekaj.
O shit.
Spadłeś.
Nie.
Dzięki.
To ty dzięki.
Kurwa, jeździć nie umiesz.
No, robisz kółeczka na środku drogi.
Właśnie, profesjonalnie. Taki chuj.
No ej, ja byłem pierwszy.
Kurwa, łada mi zrobiłeś. Spierdalaj.
Ej, zrobiłem ładę sobie w Undergroundzie dwójce? Jedziemy górę.
Underground znowu.
Pograłem w Undergrounda?
Mów, że tu hamować trzeba.
Trzeba hamować. <laughs> Nie ma tam niżej drogi, prawda?
Jest.
O fuck, też przesadziłem.
Kurwa. Ty, ja tobie screena wyślę, <laughs> jak ja stoję, no nie? Ty zjedź na tą... Tam, na tą offroadową dalej, no nie?
Gdzie ty jesteś?
Wiszę na skarpie. Prawie wyjechałem. Jakbyś miał wyciągarkę, to by było fajnie.
Ej, fajna trasa to jest, jeszcze nią nie jechałem.
Kurwa, dobra, spadłem.
Aha, to tutaj dołem się jedzie, to to samo. O fuck.
Kurwa.
To do zobaczenia na dole.
No. Kurwa.
To jest trasa dla rowerzystów chyba.
Pierdolisz. Kurwa, co ja pierdolę? Nie no, no. Co to jest?
O fuck, wypadłem.
O, a, druga przepaść, trzecia przepaść, nie.
Co teraz? Offroad 2, 3, 10?
Jest 10.
Nie ma, jest 3 chyba tylko. Offroad 1, Offroad 1 taki sobie w sumie. Możemy go przejechać.
Czekaj. Przypomnę, że go nie skończyliśmy.
No to dawaj, Offroad 1.
Tak.
Nie, to był zwykły.
O, ktoś tu jest. Jesteś?
Tak.
Czekaj, muszę wpisać.
Co ty motorem będziesz jechał? Też chcę motorem.
Dobra.
Czekaj na mnie. Jak on FCR 900? Nie, jak on się nazywa?
Nie, to 500 chyba.
NRG 500, no bez kitu. Nie wiem.
Tak.
No to są te beczki, to się samochodem lepiej jedzie.
O kur... Było powiedzieć, że tam ściana jest. Ja pierdolę.
Prawie w beczkę walnąłem. Nie mów, że już walnąłeś coś.
No bo... Zamiast powiedzieć, że...
To masz strzałkę, w którą stronę jest.
No tak, ale zamiast mi powiedzieć, że jest ściana, to sobie pojechałeś.
Co będę na lelum polelum czekał. Wyprzedziłeś mnie?
Tak. Wyskoczyłem. Kurwa most! A pierdolę. Uważaj!
Wiem. <laughs> Pamiętam.
Pierdolę. Czy ja mam takiego pecha?
Nie, nie umiesz jeździć.
Czekaj, zgubiłem jedną kropkę.
Brr, wiem. Raz jechałem tą trasę i wszystko pamiętam.
Nie pamiętam jej. Co za gówno. Jezu, wiadukt!
O, wow, dobra, to zlamiłem.
<laughs> No nie, gdzie? Patrz, gdzie wleciałem, ty! <laughs> Widzisz to?
O, shit.
Patrz! Patrz, jak wleciałem, ty!
Dobra, no to jest lepszy sposób. Po prostu jechać tędy.
Ale... Dobra, ja schodzę. Na ten łuk wjechałem.
Aha.
Od wiaduktu, nie wiem, jak to zrobiłem.
Wow, wow, wow. Zgadnij. Boże, ale...
No i to tu kurwa jeździć nie umiem.
No dobra, wiesz, jak szybko jechałem? Czekaj na mnie. No to finish już jest, lol.
No. O kurwa, nie! Spadłem. Dobra, to...
Co?
Ej, ma koda. Czy jak? Co teraz?
Nie wiem.
Chodź, idziemy. Co za chuj.
Co?
No jak ten program do wgrywania samochodów się nazywa?
No pff, sami? Znaczy nie wiem, to teraz już są w ogóle inne.
Nie ten rocznik.
Dawaj dziś. Wow, to ty? Dawaj dziś idziemy. Dawaj na CS-a. CS jest dobry.
Jesteś, dobra.
Plecy.
No, ubiłeś go.
Czekaj, idziemy? Patrz. Kolejny.
<laughs> Czemu mam takie same skiny? Chodź na jakiś budynek, tam jest najlepsza sieka. Snajperka by ci tu spodobała.
Zgubiłem cię.
Tu jestem, no. No nie we mnie strzelaj, ty we mnie strzelasz? Nie.
Nie, to nawet nie ja byłem.
To mi plecy robi. Jakiś murzyn.
Dobra, ja idę.
Jeszcze... Wow. Boże, ten koleś dalej tu gra? Gdzie ty idziesz? Mów gdzie. Och. A mnie ktoś w plecy zjechał. Gdzie poszedłeś? Mam dwie bronie. O ja. Co ty we mnie strzelasz?
A to ty.
W jaja dostałem.
Już cię zabiję, bo kurde, już mało HP masz. Ale tu lagi są. Mało HP masz, ty tu nie warto żyć. Twoje życie jest... O, spadłem.
Ach, ach, ach. No chodź jeden na jednego, to ci pojadę.
Ty. Jak ja mam ping 103, ty. I snajperkę mam.
A 108. Snajperkę masz, to iść na górę.
No, strzelam dla gościa w łeb, no nie, nic mu się nie dzieje. On mnie może bić, a ja nie mogę go bić.
No, tak to jest. Tu musisz przed kolesiem strzelać. Nie naprawili tego buga jeszcze. I chyba nigdy już nie naprawił tego sampie. W MTA jest, nie ma tego problemu, że trzeba przed modelem strzelać. Bo to jest związane chyba z pingiem. Nie jestem pewien.
Bardzo. O, widzę cię. Dobra, dawaj, bo ja mam AWP.
Na WP. Jak masz awkę, to idź na górę. Na tą skarpę tam. Poza mapę tak jakby. Ja też mam awkę, to chodź, idziemy we dwójkę. Gdzie jesteś? Chodź za mną, kabaczek.
Gońcie.
No wiem, że mnie goni, ja nie mam żadnej broni. Mam P5. Z szybkiej nic nie mam.
Nie da go się ubić.
No, lagi mają.
Big Jagger. <laughs> Chodź na górę szybko.
Co on zrobił?
Dawaj snajperkę. I bijemy. <laughs> Fuck! Dobra. Zejdź. Plecy. Strzelaj w tego sfera.
Co on zrobił? Co za Batman, ty?
Jakieś cheaty może. Ach.